Siema, siema, w 20. odcinku Polish-NY. Dzisiaj mamy taką naszą małą rocznicę. Odcinek nie ukazał się w piątek, o czym za chwilkę chcę powiedzieć. W zasadzie dzisiejszy odcinek będzie tylko i wyłącznie takimi ogłoszeniami parafialnymi, ponieważ mam kilka wiadomości, które bardzo chciałbym Wam przekazać. Sprawa pierwsza, numero uno. Doszedłem do wniosku, że dla dobra vloga, podcastu, będzie lepiej, jeżeli nie będę kładł sobie noża przy gardle, aby nagrywać każdy nowy odcinek co piątek, ponieważ czasami jest tak, że albo jestem zbyt zajęty i muszę niesamowicie stresować się tym, aby wcisnąć jakieś nagrywanie, albo czasami jest tak, że nie ma zwyczajnie nic super interesującego, co mógłbym wam pokazać w danym tygodniu. Dlatego od dzisiaj, czyli od odcinka 20, a w zasadzie od poprzedniego, czyli 19, który okazał się parę dni później, vlog będzie pojawiał się nieregularnie. Kiedy mówię nieregularnie, to to, że nie będzie koniecznie pojawiał się w piątek, <clears throat> aczkolwiek moim celem jest to, aby nagrać przynajmniej 50 odcinków w ciągu pierwszego roku nagrywania. Pierwszy rok będzie w lipcu bodajże. My jesteśmy na odcinku 20, więc mamy przed nami jeszcze 30 odcinków. Dla tych, którzy kilkakrotnie pisali mi, że szkoda, że nie wrzucam częściej niż w tygodniu, i tutaj jest pewna dobra informacja, ponieważ czasami vlogi będą się pojawiać częściej. Kiedy dzieje się coś ciekawego, kiedy gdzieś wyjeżdżamy, kiedy chciałbym coś podzielić i kiedy będę miał oczywiście czas, to vlogi będą pojawiać się częściej. Natomiast jeżeli będę bardzo zajęty, no to nie będę miał już tej presji, że muszę rzeczywiście w czwartek siedzieć do późna w nocy, aby w piątek film pojawił się na internecie. To pierwsza wiadomość. Druga wiadomość to taka, że udało mi się wreszcie znaleźć na moją kamerę GoPro. A kilkoro z Was mówiło mi, że kiedy jeżdżę na rowerze, fajnie było to zobaczyć z GoPro, bo rzeczywiście GoPro lepiej eliminuje wstrząsy i rzeczywiście lepiej łapie ostrość podczas sportów akcji, szczególnie teraz, kiedy idzie zima również i planuję pojeździć trochę na nartach. Dlatego wkrótce GoPro będzie więcej używane w naszych podcastach. Muszę znaleźć jeszcze kilka przystawek, dodatków do GoPro, które gdzieś są w domu i są nadal gdzieś w rzeczach po przeprowadzce, ale to znajdę na pewno i będziemy więcej nagrywać na GoPro. Trzecia rzecz, wielka fajna rzecz. Dzisiaj O 5 po południu muszę uciec jak najszybciej z pracy, wsiąść na rower i ruszać na zachodnią część Manhattanu do dzielnicy Chelsea, ponieważ, jak już niektórzy z Was wiedzą, Polish-NY będzie brał udział w pewnych warsztatach, które organizowane są w samej siedzibie YouTube'a w Nowym Jorku, w YouTube Space Nowy Jork. I moim celem jest to, aby pojechać tam, nauczyć się czegoś ciekawego, ale również będę chciał jakąś taką najciekawszą wiedzę Wam przekazać, czego nas tam nauczą, oraz pokazać, jak wygląda YouTube Space Nowy Jork. Dlatego, jeżeli wszystko pójdzie dobrze, to w tym tygodniu być może pojawi się więcej nawet niż jeden odcinek vloga. Tyle, że będzie poświęcony właśnie YouTube Space Nowy Jork. Przed nami święta, w Nowym Jorku robi się bardzo świątecznie. To też pokryjemy we vlogu. Dlatego, tak jak mówię, nigdzie nie uciekam, więc nie bójcie się. Po prostu zmieniamy delikatnie strukturę naszego programu. Po 20 tygodniach ciężko, aby wszystko było zawsze według tego samego schematu. Trzeba się zmieniać, dostosowywać i to jest właśnie to, co ja zdecydowałem się zrobić. Dlatego dzisiaj vlog bardzo krótki, raptem 4 minuty. Życzę Wam udanego popołudnia, najbliższych kilku dni, a ja zobaczę się z Wami, tak jak mówię, jeżeli wszystko pójdzie dobrze, to zobaczę się z Wami już wkrótce z YouTube Space Nowy Jork. Hej!